Zadanie 17. Punkty A, B, C leżą na okręgu o środku S. Punkt D jest punktem przecięcia cięciwy AC i średnicy okręgu poprowadzonej z punktu B. Miara kąta BSC jest równa alfa, a miara kąta ADB jest równa gamma. Wtedy kąt ABD ma miarę. Przyjrzyjmy się i zauważymy, że kąt alfa jest kątem oparty o środek okręgu. To oznacza, że kąt znajdujący się przy wierzchołku A jest oparty o ten sam łuk, o łuk BC, czyli ten kąt ma pół alfa, czy tam alfa pół. W każdym trójkącie suma w kątach wynosi 180 stopni. Tak więc 180 stopni odjąć gamma i odjąć pół alfy to będzie nasze rozwiązanie. I taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie B. Tak, czyli musimy zauważyć, że kąt środkowy i kąt oparty o ten sam łuk łączy pewna zależność. Ta zależność jakby coś znajduje się w tablicach, dzięki czemu zawsze możemy ją łatwiej znaleźć.